Trochę clickbaitowy tytuł. Opowiem, zacznę może od takiej krótkiej historii. Jak rozumiem, czym są duże organizacje. My jako Wipro Digital zajmujemy się pomaganiem dużym organizacjom w dostarczaniu oprogramowania. Można to nazwać Digital Transformation, ale to jest strasznie nadmuchane słowo i już mamy clickbaitowy tytuł, to nie będę tego używał. W związku z tym takie duże organizacje bardzo często zaczynają od planowania. Czyli gdyby duża organizacja chciała jechać rowerem, zebrałaby zespół ekspertów, który wyrysowałby trasę, przedstawił budżet i główne założenia, rozrysowałaby wykres Gantta, na którym zmierzyłaby ciśnienie w oponach, starała się przewidzieć wszystkie możliwe ryzyka, które wystąpią na tej drodze. Następnie posadziłaby jakiegoś nieświadomego programistę, kazałaby mu zamknąć oczy, wyznaczyła dokładnie cel, w kierunku którego ma jechać. Czasami zdarza się, że wyskoczy jednak tam jakaś niespodziewana przeszkoda, no i taki programista tam się przewróci, wtedy trzeba znaleźć winnego, no i zaproponować jakiś program naprawczy, prawdopodobnie więcej planowania. No i jakby chciałbym wam trochę powiedzieć o innym podejściu, jak można zrobić inaczej. Także cześć, jestem Przemek. Tak jak już było powiedziane, wcześniej byłem deweloperem, później poszedłem bardziej w kierunku zarządzania, zdobyłem parę jakichś odznak. I chciałem porozmawiać z wami trochę o komunikacji. Temat komunikacji przewinął się przez dwie poprzednie prezentacje, więc jest to ważny temat. Rozumiemy to, co znamy. Nie wiem, czy się kiedyś o tym zastanawialiście, ale my ludzie bardzo lubimy porozumiewać się na poziomie metafor i porównań. Przykładowo pod koniec wieku XX programiści zastanawiali się, jak nazwać taką sytuację, jak ją określić, kiedy dwa zasoby próbują się dostać do, czy dwie funkcje próbują się dostać do zasobu o ograniczonym dostępie. No i wymyślili, że to można nazwać semaforem, bo to tak jak dwa pociągi, które chcą jechać po tym samym torze. No nie uda się, będzie katastrofa. I te nasze porównania zmieniają się, tak jak zmienia się cała ludzkość. To, co nas otacza, ten świat, on cały czas ewoluuje. I w wyniku tego zmieniają się także nasze porównania i nasze rozumienie tego świata. Dawno, dawno temu ludzie mieli bardzo mało do porównania. Mogli się porównać z watachą wilków, gdzie silniejszy wygrywał. Później pojawiło się pismo, jakieś nadane prawa, narodziła się biurokracja.
Jeszcze później zauważyliśmy, że świat jest taką jakby maszyną. Zaczęliśmy się zastanawiać, czy może firmy są takimi maszynami, czy organizacje mogą działać jak maszyny, a ludzie pracować jak trybiki w tej maszynie. Oczywiście po jakimś czasie pojawiły się kolejne ewolucje. Sufrażystki, zniesienie niewolnictwa. Zauważyliśmy, że ludzie są równi. To również miało swoje odniesienie w firmach. W jednej z takich firm pracowałem, gdzie wszyscy mają ten jakby równy głos, że jesteśmy rodziną i razem po prostu możemy wszystko. Co niesie swoje konsekwencje, na przykład problem z dogadaniem się, w którą stronę iść. No i Frederic Laloux w książce Turkusowe organizacje prezentuje inne podejście z hierarchiami, które wyrastają niejako organicznie, z organizacjami, które ewoluują. I nie będę dzisiaj opowiadał za dużo o tych turkusowych organizacjach, bardzo ciekawa książka, jeśli byście chcieli poczytać, ale jedną z idei z tych książek jest self-management, czyli jak zorganizować zespoły, jak podzielić organizacje, żeby one, te zespoły działające w bardzo trudnym i skomplikowanym środowisku, działały sprawnie. Jeśli spojrzycie na naszą firmę, jak jest zorganizowana, to mamy jakichś klientów, jakiś public face, mamy swojego LinkedIna i tak dalej. Natomiast sama firma ma studia. Studia są rozsiane po świecie, mamy studio tu w Gdańsku, mamy studio w Warszawie, w Londynie, w Nowym Jorku, gdzieś tam. Jest też oczywiście taka warstwa managementu, która ustala jakieś cele, są jakieś HR-y. No i jakby o tym wiedziałem, że to tak wygląda, bo czasami też biorę udział w onboardingu, kiedy zatrudniamy naszych nowych deweloperów. I dwa techcampy wcześniej kolega opowiadał, już nie pamiętam tematu, przepraszam, <laughs> ale pokazał taki slajd, który bardzo mi pasował do tego, jak zorganizowana jest nasza organizacja. Przypominało to mikroserwisy. Ja jestem deweloperem i jakby dla mnie takie porównania są dość oczywiste. Nie wiem, kto jest na sali, czy jest tutaj, mamy jakichś deweloperów, którzy zainteresują się zarządzaniem? Czy byście mogli podnieść rękę? Okej, czy ktoś jest? <laughs> Czy do kogoś może mówię? Więc one działają bardzo podobnie, że są serwisy, które są bardzo niezależne od siebie, działają w trochę niezależny sposób, ale mają jakieś wspólne API, znaczy klient, który z nich korzysta, widzi je jako jeden system i zastanawia się, jak to działa w środku. Też mają jakieś zarządzanie, które próbuje wyznaczyć tym mikroserwisom drogę. Także nowa era, nowe podejścia. Mikroserwisy mają kilka zalet. Jedną z takich największych zalet jest decoupling i autonomia, czyli nie musimy koordynować zmian tego, co dzieje się w środku. Jeśli mikroserwisy umówią się na jakiś interfejs, tak jak będą się komunikowały, to nie musimy wchodzić w to, co dzieje się w środku. Czyli jeśli zespół odpowiedzialny za taki mikroserwis będzie chciał zmienić coś w środku, w konkretnej implementacji, to nie musimy na to wpływać. Czyli jakby upraszcza nam to zarządzanie takim zespołem. Co więcej, takie mikroserwisy są zorganizowane, przynajmniej powinny być zorganizowane wokół potrzeb biznesowych. Czyli patrzymy, mamy takie podejście produktowe, a nie projektowe, czyli one nie robią jakiegoś feature'a, tylko dostarczają jakąś wartość. Jest też cała lista innych zalet, takie jak niezależne release'y czy izolacja błędów. No i jak już mamy to porównanie, to możemy skorzystać z niego, żeby niczym biologowie, którzy chcą sprawdzić, inaczej, jeśli biolog chce udowodnić, że ewolucja działa w jakiś sposób, bardzo często wykorzystuje muszki owocówki, bo muszki owocówki szybko się rozmnażają, w związku z tym łatwo można sprawdzić, czy ten proces, czy to jest prawda, czy nie, czy możemy w jakiś sposób wpływać na to środowisko tych muszek owocówek i zobaczyć, co się z nimi stanie. No i bardzo ciężko jest sprawdzać, jak nasze zmiany wpłyną na organizację, bo najczęściej jakieś transformacje w organizacji to jest duży ból dla tych organizacji, to jest dużo stresu, dużo niepewności. Natomiast programiści bardzo często i wielu programistów pracowało nad takim podejściem, żeby z jednej dużej monolitycznej aplikacji przenieść ją na mikroserwisy. I oni, pracując nad tymi problemami, wydzielili sobie takie kroki, jak można tą transformację tej aplikacji przeprowadzić. Więc jeśli chcielibyśmy zrobić taką transformację organizacji, to możemy też wykorzystać doświadczenia programistów i zrobić tą transformację w ten sposób. To akurat Martin Fowler proponuje, żeby zacząć od czegoś prostego do oddzielenia, czyli jeśli mamy jakąś skomplikowaną organizację, to nie bierzemy najtrudniejszego fragmentu, tylko staramy się wydzielać takie drobne momenty, minimalizujemy zależności od tego monolitu, wydzielamy te serwisy, czyli nasze grupy i skupiamy się na części istotnej biznesu, wydzielamy funkcjonalności, a nie warstwy kodu, czyli inaczej tworzymy zespoły cross-funkcjonalne, a nie silosowe. Przykładem organizacji, która przeszła taką transformację, jest Amazon. W 2001 strona Amazona, miałem taki sklep, tam sprzedaje książki, była monolitem. 2001 rok, czyli to czasy, kiedy nie ma Gita jeszcze nawet, także to jest zamierzchłe dosyć czasy. No i problem taki, że kiedy ktoś chciał coś zmienić na tej stronie, to musiał się skoordynować z wszystkimi pozostałymi. No to było strasznie niewygodne, że tak to ujmę. W związku z tym zaproponowano podejście, żeby zmienić tą architekturę organizacji. Zaproponowali coś, co nazwali Two Pizza Teams, czyli żeby zespół, który tworzy oprogramowanie, nie był większy niż Był na tyle nieduży, żeby dwie pizze były w stanie go wyżywić. Każdy z tych zespołów będzie miał pełną własność nad jednym lub kilkoma mikroserwisami. Czy to duży zespół, czy mały, tak? To zależy, ile kto je. Ma pełną własność. Co rozumiem przez pełną własność? Znaczy, że taki zespół jest odpowiedzialny za roadmapę, za design, za implementację, testy i wdrożenie. Czyli on przeprowadza ten serwis od początku do końca. On jakby wpływa na to, jak ten serwis jest rozwijany. To jest po prostu jest właścicielem tego serwisu. Tym sposobem Amazon doszedł do 500 wdrożeń rocznie, bo nie trzeba było tak często koordynować tych zmian. Prawo Conwaya. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale pan wymyślił, i to się najczęściej sprawdza, że jeśli jakaś organizacja ma zaprojektować system, to to, co stworzy, będzie tak naprawdę kopią kanałów komunikacyjnych tej organizacji. Czyli jeśli tworzymy system i mamy dział HR-ów, mamy dział finansowy i to będzie razem, tworzymy jedną stronę internetową dla nich, to najprawdopodobniej będzie zakładka dział HR, dział finansowy. Jeśli będziemy mieć sieć pizzerii, gdzie będziemy mieć podzielone tak, że mamy dział pieczenia pizzy, on zamawia pizzę i on rozlicza tam zamówienia składników i mamy dział dowozu, który zamawia i płaci za benzynę, ale sam sobie to rozlicza, to ten podział będzie wyglądał inaczej, czyli będziemy mieć wtedy jakby to oprogramowanie, czy ten system, który wytworzymy, będzie odpowiadał kanałom komunikacyjnym tej organizacji. No i tak dosyć przewrotnie nazwałem sobie prawem Popowicza, że to, jak organizujemy samo planowanie, czyli chcemy dostarczyć jakiś produkt, to musimy go najpierw zaplanować. I jak zorganizujemy to planowanie, będzie miało swoje odzwierciedlenie w procesie dostarczania produktu. Nie wiem, czy ktoś z Was miał przyjemność bądź nie pracować w SAFe'ie, Scaled Agile Framework. Ktoś jest na sali, kto pracuje w SAFe'ie? Raz, dwa, trzy. <laughs> Widzę, ktoś facepalma też zrobił. No więc tak, więc SAFe zakłada, że jak robimy planowanie, to zapraszamy wszystkich deweloperów, management, kogo się tam da, no to 100 osób na przykład i sadzamy ich w jednym pomieszczeniu na 3 dni i oni tam po prostu wymyślą wszystko. Oni tam zaplanują najbliższe 3 miesiące idealnie. Oczywiście jak posadzimy wszystkie zespoły razem ze sobą, no to porobią nam się zależności, no bo oni to razem próbują wszystko tam, kręcą tym i próbują jakby dojść do jakiegoś jednego konsensusu. Ale siedzą blisko siebie, więc jakoś się tam dogadują, więc to jakoś powiedzmy działa. Oczywiście oni poruszają w tym samym momencie wszystkie możliwe warstwy i poziomy, bo oni mówią i o problemach biznesowych, i o implementacji, mamy na takim planowaniu wszystkich. Oczywiście nigdy, nigdy nam się nie uda pozbyć wszystkich zależności, natomiast Takie podejście na pewno nie minimalizuje tych zależności, a raczej zachęca do tego, żeby te zależności były. A jak mamy dużo zależności, to jest dosyć ciężko później wypuścić taki produkt. Może trochę o SAFe'ie powiedziałem. Nie jest to zły framework, nie mówię. Ma bardzo fajne implementation roadmap, to jakby CEO to kupują, bo oni mówią wprost, jak transformować organizację, więc to się sprzedaje. Natomiast on ewoluuje, bardzo ma fajne programy tutaj wysokiego rzędu, natomiast ja bym chciał się skupić na samym dostarczaniu oprogramowania. SAFe wprowadził coś takiego jak Agile Release Train. To akurat mamy SAFe'a w wersji 2.0 i że raz na 3 miesiące dostarczamy jakiś przyrost, jakiś fragment kodu działającej aplikacji. No jeśli dostarczamy raz na 3 miesiące coś, to kolega na pewno potwierdzi, że będą tam jakieś manualne kroki, no bo raz na 3 miesiące, no to tam, dobra, to się już tam ręcznie kliknie, albo raz na 3 miesiące, to raz na pół roku też można zrobić, też się nic nie stanie, nie, tam wiadomo. To są takie rzeczy. Więc gdzieś się stąd to wzięło. W kolejnej wersji, czyli w 4.6, to już takiej bardziej aktualnej, zauważyli twórcy SAFe'a, że to nie do końca jest dobre podejście, że to jakby są jakieś problemy z tego wynikające i pojawiło się coś takiego jak release on demand, czyli ok, będziemy dewelopować co 3 miesiące, ale wypuszczać to można dowolnie, kiedy chcemy. Także mamy więcej tych release'ów, są główne takie release'y, ale jeśli product owner stwierdzi, że chcemy to wypuścić, to możemy to wypuścić. Czasami niestety dochodzimy do sytuacji, że to nie jest jednak release on demand, tylko bardziej release on exception, czyli jak już dobra, no już w końcu trzeba coś wypuścić, nie? No bo ile można. Z drugiej strony mamy wszystkie startupy, które powstały teraz i działają w ten inny sposób. Jeden z nich jest Spotify, czyli ci od muzyki. Może nie będę już wchodził w szczegóły, jak oni dokładnie są zorganizowani, natomiast mają takie zespoły, które są właścicielami swoich mikroserwisów. Jest to podzielone tak, żeby one nie kolidowały z misją pozostałych zespołów, w związku z tym każdy taki zespół odpowiada za swój fragment tego Spotify, czyli przykładowo mamy zespół odpowiedzialny za przycisk play, zespół odpowiedzialny za wyszukiwanie, zespół odpowiedzialny za wyświetlenie nam albumów. I dlatego taki zespół, jeśli zmienimy na przykład coś, zespół od wyszukiwarki zmieni coś w wyszukiwarce, to poza tym, że jeśli nie zmieni interfejsu, to może tą zmianę, tą aktualizację wypuścić od razu. Co ciekawe, oni też korzystają z release traina, tylko on działa bardziej tak jak w Finastrze. Na poprzednim Tech3 Campie, nie wiem, czy ktoś był, Finastra opowiadała właśnie, że mają takie toggle, którymi zaznaczają, jakby product owner decyduje, mówi, ok, ta funkcjonalność idzie do produkcji, nic więcej się nie dzieje, wszystko działa dalej.
No i podejście Big Services fail big, small services fail small. Nie wiem, czy kiedyś wam się zdarzyło, ale czasami się to zdarza na Spotify, że któraś część aplikacji przestaje działać. Przykładowo przestaje działać to wyszukiwanie, ale nadal możemy przeglądać sobie katalogi, nadal możemy słuchać muzyki. Czyli mimo tego, że ktoś tam coś zepsuł, to jakby dotyka to części użytkowników, natomiast nie wszystkich. Inne podejście do rozproszonego planowania prezentuje Large Scale Scrum, gdzie mamy dwa takie poziomy planowania. Na pierwszym planowaniu skupiamy się na celu tego, co chcemy dowieść i na perspektywie biznesowej, czyli co nam się opłaca. I później zespoły, niezależnie od siebie, planują już na bardziej technicznym poziomie implementację. Dzięki temu, że one dostają jakby definicję problemu biznesowego, to oczywiście będą musiały jakieś zależności między sobą dogadać, ale one są bardzo niezależne. One mają swój wycinek, za który są odpowiedzialne. No i to też prowadzi do tego, że mamy prawdziwe MVP, czyli definiujemy to, co potrzebuje użytkownik, a nie skupiamy się na tym, jak to zaimplementować. No i to właściwie tak, czym jest zwinność, czym jest agile, no to są wszystkie małe rzeczy, krótkie, częste, powtarzane i korygowane. Jeśli zespół deweloperski ma swoje takie poletko kukurydzy, na którym może tam sadzić i eksperymentować, no to to ma wtedy sens i to wtedy można przeprowadzić, bo w dużych organizacjach, w dużych aplikacjach monolitycznych jest to bardzo trudne. No i słowem podsumowania. Zaczęliśmy od tej turkusowej metafory, że organizację możemy postrzegać jako mikroserwisy tworzone przez autonomiczne, crossfunkcjonalne zespoły. To też jeszcze taki krótki komentarz, że w autonomii nie chodzi o chaos, w autonomii jest jakiś cel. O planowaniu funkcjonalności biznesowych, a nie szczegółów technicznych i o tym, jak dobre CI/CD wpływa na częste release'y i wpływa na częste mierzenie tego, jak nasze zmiany wpływają na odbiór przez użytkowników, jak wpływają na zysk. Dzięki.